Musisz pamiętać, że tłumienie emocji nie jest najlepszą drogą, aby poczuć się lepiej, ponieważ mógłbyś tak tłumić i tłumić i w rzeczywistości no cały czas będziesz tak samo się zachowywał, tak samo wypadał, przypuśćmy, na tym momencie weryfikacji. Mam taki prosty przykład na myśli, że przypuśćmy dostajesz jedynkę ze sprawdzianu, no i umawiasz się na poprawkę, no i w momencie, gdy znowu się nie nauczysz, to znowu dostaniesz jedynkę. I wiesz, i tak mógłbyś do skutku chodzić, no i nigdy nie dostaniesz dwójki, ponieważ nie da się po prostu. Musisz tak jakby się przyłożyć. I tak samo życie jakoś pokaże ci, że na przykład powinieneś robić coś, a tego nie robisz i na przykład czujesz się tak trochę źle, ale niby po prostu czujesz ten dyskomfort i boisz się po prostu zrobić ten krok. No i przypuśćmy, zaczniesz na przykład scrollować social media, zaczniesz palić czy pić i potem znowu na przykład będziesz musiał coś zrobić albo nie wiem, pójść do tej właśnie pracy, czy właśnie, nie wiem, iść na ten sprawdzian, jakbym to po prostu powiedział, taki przykład szkolny i znowu dostaniesz jedynkę i znowu powtórzysz to błędne koło, jakim jest, wiadomo, dostanie na przykład złej oceny albo tak można powiedzieć, że przegranie na jakiejś płaszczyźnie w życiu i potem znowu w używki i takim sposobem cały czas będziesz w tym jakby błędnym kole i nigdy po prostu nic nie będzie lepiej, więc zamiast tego naprawdę lepiej stawić czoła i czasem po prostu naprawdę przezwyciężyć ten dyskomfort, ale po prostu się pouczyć, czy właśnie no po prostu zrobić coś lepiej, nawet jeśli to będzie wymagało więcej czasu, pracy i będziesz czuł się tak jakby wycieńczony, ale po prostu zrobisz tą robotę i potem będzie jakby, nie wiem, inny efekt, czyli na przykład piątka ze sprawdzianu, czy po prostu ktoś cię pochwali, bo zrobisz dobrą robotę, czy po prostu będziesz z siebie dumny i to jest właśnie najważniejsze, więc naprawdę nie powtarzaj błędnego koła i po prostu zacznij działać. Dziękuję za wysłuchanie, cześć.